Z tej strony Krykson. On i dzisiaj zagramy teraz w grę o nazwie Tree House Tycoon. U, już mamy hajsu tutaj jedenaście tysięcy, a nie, to tylko jedenaście dolków. To nieźle. No to jedenaście dolków. Niestety. Dobra. Hmm. Nie zapomnijcie jeszcze zasubskrybować, dać łapki w górę i dać dzwoneczka, żeby dostawaliście nowe filmiki. Więc dobra. No. Tajkun o drzew, o domku na drzewie, a, a robimy drzewa i wszystko, co nie jest związane zbyt no z tym. Ale dobra. No chociaż może jest otoczenie ważne. W ogóle kto przy domku na drzewie ma tak, takie rzeczy? To jest dziwne. Ale przynajmniej daje hajsu trochę. O! Drabinki za trzydzieści dolków można kupić, ale fajnie. Nium. A to co? <gasps> Można mieć zwierzaki chyba. Ale fajnie. Platforma? Uuu. Czego to jest? Um, dobra. Hmm. Nie rozumiem. A to może dom, co ten domek jest. Ale to dobra tam. Na razie pokupujemy może dropery. Żebyśmy mieli jeszcze więcej hej, hajsu do wydawania. To jest Iron Dropper? No tak. A. Ten iron wygląda tak samo jak... Jak ten... No, jak kamienny dropper. Upgrader, mega dropper to nie, ten też nie. To kupimy... O. Płotki. Nie, drzwi już nie kupię za dwa tysiące. W ogóle jest? No są osoby na serwerze, no to fajnie. I biegiem po platformie. Do kupienia platformy.
Roof? A, to jest. To ja chcę taką. Idziemy na górę. Bishop. <gasps> Co? Ale fajna trampolina normalnie. I możemy się tak tele... Co? Muszę to sprawdzić. Lecimy w górę. <laughs> O. A co? Uuu, fajne. A, dobra. Um, o co tu chodzi? Ja bym chciał taką, ale nie mogę. Co? A, rozumiem już. Musimy łapać jakieś tam um, pszczółki, czy coś takiego, wymieniać je na takie lepsze, czy coś. Chyba. Nie wiem, jak to ma działać, ale spoko. Mamy stówkę normalnie. Bogacze jesteśmy. Mm, to trochę za drogie. Idziemy na górę. Pik, pik, pik. Jest coś tu w ogóle na górze? Jest. Schody. Dekoracje, schodki. Platformę kolejną już nie kupimy. Wow. Mam kartę kredytową mamy. <laughs> I to w Robloxie, <laughs> hehe. Dobra, idziemy. Poszukać pszczółek. Tam jest, chyba. Albo mi się zdaje. Nie, jest. Serio. No chyba, że to czyjaś jakaś pszczółka, bo ja nie wiem. A jednak nie. A no, tak to działa, jak myślałem jednak. Dobra. Halo, pszczółki, gdzie jesteście? Gdzie te pszczółki? Tutaj w ogóle jaka baza normalnie. Hmm, no kurde. Znalazłem. Tu jest. Tutaj. Ja ją znalazłem. Moja pszczółka. Pyk. O, jeszcze napiszcie mi, czy lubicie pszczółki. I czy nagrać na przykład odcinek z gry... Hmm, chwila. Um, taki jest tryb o pszczółkach. O pszczołach. O, Bee Swarm Simulator. Jestem ciekaw, czy byście chcieli, żebym to nagrał.
Bo coś tam już taką jakąś tam pszczółkę, jedną, parę tam pszczółek mam, no ale w miarę fajne. To jestem ciekaw, czy byście chcieli taki odcinek. Tutaj on w ogóle biega obok mnie. Elo. Siema, byku. Jesteś na i ty. Nagrywam. No. Jesteś na YouTubie, nagrywam, byku. Elo. Mój kanał to Krykson. Kropka. E. Krykson. Krykson, no, Krykson. Dobra. Napisałem poprawnie już, bo coś tam z małym błędem. Ale tam dobra. I pewnie z dziesięć subów? Tak. Mam dziesięć subów, a co? O nie, brakuje nam jednej pszczółki tutaj. Tylko nie to. Nie. Szkoda. No cóż. Znajdziemy jakąś... Jest tutaj. Jaką masz bazę? Dopiero zaczynam. Dopiero zaczynam. Moja. Ty gnojku mały. Dobra. Dobra. Kupimy sobie pszczółkę. Ale taką fajną. On ma taką chyba. Co dwieście, o Jezu. Nie, nie. Hmm. Ja bym chciał Snowy Bee. Pyk. Gdzie ona jest? Hej. A, tu. Dobra. Pyk. Equip. Ała, ała. Trochę głową walę. I reset charakter. O. Dobra. Ile mamy hajsu? To na... kupimy sobie coś. Hmm. Choda. Dobra. A ile masz lat? O, dziesięć? Jakby. Dużo osób zaczynało, z-, no jak, jak miało dziesięć lat akurat, no to.
Ksy, ty nie masz kanału na ety. Ja mam. Ja mam kanał. Przecież nagrywam teraz. Lol. Chwila, a gdzie nasza pszczółka? Ej, bo nam pszczółka uciekła. Nie, nie masz, bo patrzyłam, więc nie kłam. Mam, ale chyba się e, się kropka. Dziesięć subów. Dziesięć subów. Dobra. Ja cię. Jak z tymi ludźmi tu grać? Nie no, napiszcie w komentarzach, że... Albo... O, fajnie, zasubował. Czy nie zasubował? Nie wiem już. Mówił, że nie będzie subował, a teraz mówi, że subuje. No to ja już sam nie wiem. W ogóle. To trochę dziwnie. O. Cabin wall i balkon. Nie stać nas na balkon, co za zło. No ale możemy to kupić. Gdzie nasza pszczółka wreszcie? Equip. Jest tu, no i dobra. I basta. Pyk. No i zaraz w sumie będę następny nagrywał, bo mi się spodobał w sumie ten tycoon nawet. Tak jakby. Dobra, kupijmy teraz balkon. Jej. Jej. No za tysiąc to nie. Nie. Nie kupię nic. Pyk, pyk, pyk. No i kolejna platforma. Fajny ten tycoon. Mi się podoba. I jedziemy. O nie. Zablokowalibyśmy się. Dobra. I tak. Dobra, napiszę im, że jeszcze raz. Pyk, skaczemy. Zobaczmy. Equip? Ty, serio, coś tam szybciej biegam. Dobra. Wow, upgrader, trochę drogi. Nie, nie masz. Mam. Nazwa. Krykson. Kropka. Jezus. Jak z tymi ludźmi.
Aj, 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 aj. Ja wrzucę te filmiki, myślę, że no dziś wieczorem takie parę, dopóki nie skończę tego, to tak będę nagrywał chyba. Nie wiem, tak myślę se. Ui! Ej, fajne. Dekoracje. Chyba dekoracje jakieś, no. I balkon za pięćdziesiąt nie stać nas. Patrzyłam, nie ma czego, takiego czegoś. Jest. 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 Nie ma. Jest. Jaka? A ty? A ty masz? A ty masz? Nie, nie ma dzieciaków, więc się ogar. A ty masz? No? Ma czy nie ma? Jak napisałaby, że ma, no, no to by mu tam wszedł i bym jej coś napisał. Co za chamstwo w ogóle. Przecież mam. Mam, ale nie nagrywam na nim, bo nie chcę. A to ja ci napiszę, że mam. Zobaczysz. Oki? Zobaczysz. Oby zobaczyła ten komentarz, bo jak nie, to ja nie mam głowy do niej normalnie. Ok. Dobra, to napiszę z drugiego telefonu sobie. Tutaj mam obok, no to akurat szybko napiszę. Oby. A tak to trochę jeszcze pogram. No to o, ja będę kontynuował zaraz, więc trzymajcie się, hejos.